Anna Mucha żegna się z M jak miłość. To mój ostatni dzień pracy. Anna Mucha od lat wciela się w postać Magdy Budzyńskiej w serialu M jak miłość. Tymczasem właśnie wrzuciła do sieci nagranie, na którym żegna się z produkcją. To mój ostatni dzień pracy, mówi aktorka. M jak miłość już od 24 lat gości na antenie telewizyjnej Dwójki. Widzowie z wypiekami na twarzy śledzą losy bohaterów tego serialu. Szczególnie pokochali małżeństwo Budzyńskich, w których wcielają się Anna Mucha i Krystian Wieczorek. M jak miłość po wakacjach. Okres wakacji to dla fanów M jak miłość trudne chwile, bo przez 2 miesiące nie są emitowane nowe odcinki ich ukochanego serialu. To jednak nie oznacza, że na planie produkcji nie trwają prace nad nowym sezonem. Aktorzy tasiemca TVP w pocie czoła kręcą nowe sceny, które widzowie zobaczą już we wrześniu. Większość wątków owianych jest tajemnicą, ale krótki trailer tego, co wydarzy się po wakacjach w M jak miłość, który umieszczono na Instagramie serialu, zdradza dalsze perypetie Marcina, Mikołaj Roznerski, i Kamy, Michalina Sosna. Chodakowski po tym, jak ucieknie porywaczom, zostanie potrącony przez samochód. Kobieta, która prowadziła auto, weźmie poturbowanego Marcina do siebie do domu. Okaże się jednak, że Chodakowski stracił pamięć. Tymczasem Kama robi wszystko, aby odnaleźć ukochanego. Czy to się jej uda? Tego dowiemy się w M jak miłość po wakacjach. Anna Mucha żegna się z M jak miłość. Widowie z pewnością czekają na to, co nowego wydarzy się w życiu Magdy i Andrzeja Budzyńskich. W ostatnim sezonie wiele się u nich działo, jednak ich uczucie jest na tyle silne, że udawało im się pokonać wszystkie kryzysy. Tymczasem Anna Mucha zamieściła w sieci nagranie z planu M jak miłość, na którym ogłasza pożegnanie z serialem. Żegnam się dzisiaj z tym miejscem. Tak to wygląda, kiedy nas nie ma, bo wtedy, gdy jesteśmy, czynimy to miejsce jeszcze ładniejszym. Żegnam się z tym miejscem, ponieważ to jest dzisiaj mój ostatni dzień pracy, zaczęła Anna Mucha na Instagramie.
Na szczęście aktorka żegna się tylko na chwilę. Ale bez obaw, ostatni dzień pracy przed wakacjami. Po wakacjach znowu wracam. Całuję was mocno.